Siema, ja też jestem NoFi.
O kurde. No i...
Dwóch Nofi?
<laughs>
Fenomenalnie, a ja jestem na Cartel Cheats i to jest external, więc nie da się bana dostać.
Uuu, bezpieczny. Wow, no, no pewnie byś dostał bana, stary, jakby to nie był external.
No na internal to od razu.
<laughs> No tak, no tak, tak.
Tak by poleciał. Fuck up. O!
Uuu, uuu, a tamten ze skauta?
O! To nie wiem, co on strzelił, ale ja dostałem. O, zioma widziałem. Nie ma! Ale, o!
Oj, coś jakieś...
Okej.
Coś przez ścianę w głowę ze skauta?
Kto taki ty?
Coś? Nie, nie, ten, którego właśnie zabiłeś.
A.
To on przez ścianę w głowę ze skauta walnął.
Nie wiem, ja ich tutaj właśnie za wyciągnąłem wszystkich. Ciekawe, czy myślą, że cheatuję.
Hmm, nazywał się Plak, czyli...
Hmm.
Hmm, ciekawe.
A to może po prostu jakby lubię Plug Cheata, to nie, że ja go używam.
A, no. Stary, weź, proszę.
Co zrobisz? Jak jest pasek, to będzie pasek. Jakoś chińską... O, nie trafiłem, granatami zrobiłem.
Oj, a we mnie, we mnie rzucił.
Kto tak?
Plazma.
Tamten?
No tamten, co, ten co właśnie leży na ziemi, nie, nie żyje.
O, o ten!
No, o ten, tamten, no.
Tu, on chyba chciał powiedzieć, że tutaj B jest. I nie mówię po polsku.
A. Ale, czyli mogę teraz powiedzieć, ja się nie skapnął?
Może, może nie aż tak?
<laughs> To się wytnie.
Może nie.
To się chyba wytnie.
To chyba pójdzie do wycięcia.
Chyba, no. Absolutnie nic ważnego nie wyciąłem. Jeżeli chcecie wiedzieć, co się tutaj wydarzyło, możecie wysłać na PayPal mi pieniądze. Dam wam wtedy klip, co tutaj, to co powiedział. Więc no.
No ale do tego donata trzeba jeszcze doliczyć opłaty za przechowywanie tego na dysku.
No właśnie, właśnie. Więc co miesiąc trzy będziecie musieli bulić. Sorry.
A.
Ty, jak teraz wyjdziesz w ogień, to ci się nogi palą, jak z niego wyjdziesz. Na, na chwilę.
A no widziałem coś takiego.
Co jest? Ale antycheata nie ma jak coś.
Ciekawe.
Kurczę, nie wiem właśnie, jakoś tak idealnie we mnie.
Ale ma przesrane. Dobra, uderzyłem raz w niego prawym, jeszcze raz musisz.
<laughs>
Co jest?
I ta cisza przecież.
Rewolwer dawaj. Będziemy kowboje.
Rewolwer? Pamiętam, jak e, przedtem też próbowaliśmy tak zrobić, ostatnio nie pykło. I zdechliśmy, <laughs> zdechliśmy jako, jako jedyni chyba. Idę B. Jakbyś nie...
No. <laughs> To samo się stało.
No, rewolwerowcy. Rewolwerowcy, no kopoje jesteśmy, sorry. Już, już.
Już się działa chyba.
Y, pudełko na rundy chcesz, czy nie?
Nie wiadomo, która jest runda, więc jakie pudełko? O co ty? No nie wiadomo jaka. Chyba znikły rundy.
A jakie pudełko sobie życzysz?
Jakie, jakie pudełko?
Na rundy.
No.
No.
Wiesz co? Czekaj, bo to ja muszę... Aaaa! Weź pudełko po... po MacBooku nowym tam daj.
Po MacBooku? Nowy Mac.
One są ładne, takie białe.
Dobra, dobra, dobra. Czaję, czaję.
Chyba Apple generalnie robi ładne pudełko.
E. A. No, koniec. No dobra, to wszystko na dzisiejszy odcinek. No właśnie.
Dzięki za oglądanie, siema!